Ciekawostka z Lahti. Na środku rynku mają lodowisko i dzieci sobie jeżdżą. I można, można. Dzisiaj temperatura jest około dwóch stopni na plusie. Śnieg schodzi prawie błyskawicznie. Lekko mrzawiło, jest mgła, więc widać, że ta wilgotność jest bardzo duża. E, na szczęście dla nas e, wiatru jako dużego, porywistego ma nie być. O, leciutko podwiewa, ale bardzo lekko. Więc zawody powinny się bez żadnego problemu odbyć i powinny być w miarę, w miarę. Podkreślam w miarę, dlatego że już różnie bywało, wydawało się, że nie ma wiatru, a wiatr gdzieś tam mimo wszystko rządził na skoczni i trochę wypaczał wyniki. Wszystko tutaj mają na miejscu. Hala na hali, stadion piłkarsko-biegowy, no i skocznie. W Finlandii popularne jest, właśnie tam widzicie, rowery, nawet zimą. Oni tutaj jeżdżą nawet zimą na rowerach. Nieważne, czy jest śnieg na drodze, na chodniku. I tak ten rower gdzieś się zawsze pojawi. Suomi Finland sto. Nie wiem, co to znaczy, ale jakaś rocznica. Tu mają muzeum chyba skoków kombinacji ogólnie. Muzeum. No tak wygląda dzisiaj skocznia. No, w mgle, w mgle. Tam już przygotowania do, do biegów. Chyba kombinacja. Bieg do kombinacji, bo wcześniej były skoki, a biegi pań i panów już były. Także nas to za kombinacja. Trochę górka mnie na koniec jeszcze czeka do wyjścia, bo szatnie są pod rozbiegiem. Wieża sędziowska. Tam sędziowie, jury. No i też trenerzy, którzy stoją i podają wiatr głównemu trenerowi, który stoi o tam, tam u góry z asystentem.
Tak wygląda konstrukcja buli ze spodu, a tam są szatnie w tle. Pokażę Wam jeszcze jedną taką ciekawostkę. Normalnie jest to dźwig, który służy do różnych napraw, podnośnik i tak dalej. Ale tutaj, tutaj właśnie o, tam stoi kamerzysta, który kręci prawdopodobnie pierwszą fazę lotu zawodnika.